Zapiszmy temat lekcji. Flora i fauna. Dlaczego nie zapisujecie? Zapiszcie temat lekcji. Nie będę słuchać kujona. Dyrektorka uczyniła mnie nauczycielką, a nas to nie obchodzi. Nadal jesteś tym samym kujonem. A słuchanie kujonów oznacza utratę popularności w szkole. Dlaczego nie notujesz?
To niewłaściwy temat lekcji.
To temat ze szkolnego programu nauczania.
A w podręczniku kolejny temat jest następny w kolejności.
Jestem nauczycielem i to ja decyduję, jaki będzie temat.
Ale ty nie jesteś nauczycielem.
Ach, to będzie trudny dzień. Ginny, weź to. Australia to wyjątkowy kontynent ze specjalnymi zwierzętami, na którym żyją...
A, po co?
Proszę bardzo! Następna jest strona sto pięćdziesiąt dziewięć. Żyją na nim zwierzęta takie jak... Proszę cię, bądźcie ciszej! Jesteście na zajęciach! O czym ty piszczysz, kujonie? Ginny to nasza nauczycielka. No to co piszczy nauczycielka? Coś jak siu, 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 nikogo nie obchodzę, siu, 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 siu. <laughs> Co ty robisz?
Próbuję złapać sygnał radiowy.
Jaki?
Z innej szkoły odbywa się tam lekcja fizyki.
Teraz mamy lekcję geografii.
Mówiłem, że nie będę słuchał twoich lekcji.
Dlaczego? Myślałam, że się przyjaźnimy.
Też tak myślałem, ale ukradłaś moją posadę nauczyciela.
Nie ukradłam tego, zostałam powołana przez dyrektora i nauczycielkę.
Nie wierzę.
Nie chciałam być nauczycielką, nie miałam wyboru. Nie wierzę w to. <laughs> Ginny. <laughs> Zwierzęta takie jak... <laughs> Nie, muszę poprosić dyrektorkę o radę.